Cześć! Robiłam wczoraj porządki w moich cieniach, w sensie w moich paletach pojedynczych cieni z Glam Shopu. Zresztą Wam pokażę. I tym razem podzieliłam je sobie trochę inaczej, bo kiedyś miałam tak, że miałam paletę ciepłych cieni, paletę zimną, czerwoną i tak dalej, wiecie, o co chodzi. Teraz sobie podzieliłam tak, że oczywiście w jednej palecie są turboty, niemniej podejrzewam, że niedługo trzeba będzie większą paletę albo po prostu drugą. Taki spoiler. Cienie, pigmenty prasowane, które są rewelacyjne. I wtedy podzieliłam sobie maty i błyszczące. Tu mam dwie palety błyszczących cieni, typowo metaliki, perły i tak dalej, duochromy, i dwie mam palety matów. I powiedzcie, czy te palety nie są satysfakcjonujące, jak się na nie patrzy. I mam ochotę, słuchajcie, zrobić makijaż matowy, ciemnobrązowy, takie smoky, takie brązowe, takie kawowe, apetyczne, czekoladowe. Mam nadzieję, że wystarczą mi do tego cienie pojedyncze. Coś mam dzisiaj kubkowato ten kadr jak zwykle ustawiony. Wiecie, czemu ten kadr jest raz dobrze, raz źle? Dlatego, że ja zmieniam baterię i tak dalej i wtedy muszę to wszystko poprzekręcać i potem jest tego taki efekt. A nie mogę wejść od tyłu, żeby sobie ustawić, no bo jestem przy oknie i tam nie ma dojścia. Wracając do tego smoky, to właśnie ułożyłam sobie całą paletę, w której właściwie większość kolorów to są brązy, ten rząd to jest trochę fioletów, tutaj macie trochę takich czerwonych odcieni i niebieskich. Te dwa w zasadzie rzędy, no oczywiście bez czarnego, to są brązy, czyli zobaczcie ten pierwszy rząd, ile w GlamShop jest takich pośrednich odcieni brązów. I one różnią się podtonami, bo jeden jest po prostu z żółtym podtonem, inny z neutralnym, jeszcze inny z ciepłym, jeszcze inny jest typowo zimny, jeden jest z różowym i tak dalej. Więc stwierdziłam, że wykorzystam chyba dzisiaj głównie paloną kawę. Jeszcze sprawdzę, tak, i piernika. To są te dwa. Palona kawa jest zimna, piernik jest taki przy niej trochę bardziej czerwony. I właśnie mam ochotę na jakieś takie, na taki mocny makijaż, ale monochromatyczny, może z jakimś hiperbłyszczącym wewnętrznym kącikiem. Także myślę, że po prostu zacznijmy standardowo od przygotowania cery. Pod oczami mam dzisiaj krem z Bielendy peptydowy i na twarzy mam krem z kwasem hialuronowym. I wybiorę jakiś podkład. Za bardzo dawno tego nie używałam. To jest Catrice Liquid Coverage w kolorze 10 chyba? Bardzo dawno go nie używałam. On chyba jest cały czas dostępny, a nie było tak nawet, że oni mieli zwiększyć gamę kolorystyczną. W ogóle dzisiaj tak trochę niespodziewanie mogę nagrywać i moje postanowienie właśnie teraz jest takie, żeby nagrywać jak tylko się da ciągle, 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 ciągle. Podkład nałożę dzisiaj pędzelkiem T101, czyli takim dużym, okrągłym, on jest świetny też do bronzera, do mineralnych podkładów. No jest świetny, bo jest duży, szybko załatwia. Nie wiem, czy on nie jest na promocji też teraz ten, albo 101, 102. No fajny jest ten podkład, tylko właśnie Nie pamiętam, czy mnie zapychało po nim. Pamiętam. Świetny, on jest tak leciutki. I tak dobrze przy tym kryje i ten kolor właśnie dziesiątka moim zdaniem jest ładny, jest taki beżowy, ale też to nie jest najjaśniejszy na świecie kolor. To nie jest najjaśniejszy. Wiele z Was mi niestety pisze, że mimo tego, że jest bardzo jasny, to i tak jest dla Was za ciemny, ale właśnie tak mi się coś kojarzy, że chyba miały być wprowadzone inne odcienie, tylko czy wprowadzili. Pędzel O114. On jest idealny do takiego punktowego jeszcze nanoszenia gdzieś. No, fajny jest ten podkład. Lekko zastyga i robi się lekko matowy, zresztą Wy go znacie, więc nie powinnam Wam go. Korektor pod oczy. Użyję mojego ostatniego ulubieńca, o którym Wam wspominałam. To jest korektor z firmy Urban Decay, tylko go namierzę. Chciał się schować. Nałożę go przy użyciu pędzla psikniętego mgiełką nawilżającą, utrwalającą z Marca Jacobsa. Dlatego, że ten korektor jest dość suchy sam w sobie. Ja go jeszcze trochę poużywam i ja Wam o nim więcej powiem, bo ogólnie on jest genialny. Tylko widzę, że on może być dla niektórych chyba za suchy, więc zobaczymy dzisiaj, jak się sprawdzi przy takiej, wiecie, nietypowej aplikacji. A kolor, który mam, to jest Fair i Warm, czyli ciepły. Jest jeszcze chyba zimny i neutralny. Wydaje mi się, że jest taki podział. Ja długo, długo chciałam go kupić, ten korektor, wiecie, bo pewnie część z Was pamięta, że jestem ogromną fanką, a przynajmniej długo byłam podkładu All Nighter. Właśnie też muszę jakoś w najbliższym czasie do niego wrócić. Za to, jaki był trwały i mocno kryjący, jak fajnie wyglądał. No i muszę Wam powiedzieć, że ten korektor stoi na wysokości zadania. Jakby nie jest tutaj w cieniu cudownego podkładu, wręcz przeciwnie, uważam, że to <laughs> jest duet idealny również właśnie na wesela i tak dalej. I wiecie co? Dostałam jakiś czas temu zapytanie od jednej z Was w związku z nadchodzącym właśnie sezonem ślubnym, czy bym nie nagrała znowu jakiegoś makijażu ślubnego. No w sumie nie wiem, jeżeli byłoby jakieś zapotrzebowanie, to mogłabym nagrać. Ja mam w ogóle tyle pomysłów, żebyście wy wiedziały na te wszystkie filmy. I teraz jak tylko mogę, to nagrywam codziennie, żeby zrobić zapas, żeby już nie musieć Was, wiecie, zostawiać na tak długo bez filmów. Dobra, teraz to utrwalimy. Skóra pod okiem wygląda dzisiaj na tyle ok, że użyję pudru z Hudy, to jest Huda Beauty. Och, Sugar Cookie. To są pudry z tej kolekcji Easy Bake. Ja Wam powiem, że ja bardzo lubię ten puder, nie mam nic do niego. Ten sam pędzel to jest T118.
Bardzo jest drobniusio zmielony, bardzo ładnie utrzymuje makijaż przed okiem, pod okiem. Nawet chyba też bym powiedziała właśnie, że troszkę zapobiega zbieraniu się korektora, ale pamiętajcie, że to, jak wygląda makijaż pod samym okiem, bo to jest bardzo specyficzna strefa na naszej twarzy, to zależy od wielu czynników. To zależy od pielęgnacji, od kremu, czyli który nakładacie pod makijaż, pod oko, od korektora, od techniki aplikacji, no i oczywiście od tego właśnie, czym utrwalicie. Jakby to nie jest tak, że to jest na przykład zbieranie się jest tylko winą jednego produktu. Ja jestem trochę osłabiona, więc mogę sapać jak nieco starszy człowiek niż jestem. Tak. Chociaż pewnie nie jeden starszy ode mnie ma lepszą kondycję, ale wracając do tego pudru, to gdzieś słyszałam, kogo to było? Na jakimś szkoleniu, ale nie, że na nim byłam, tylko słyszałam wykład, że jak się też zbiera korektor w załamaniu, to trzeba pudrować jakby w dwie strony i chyba coś w tym jest, wiecie, żeby w jedną stronę wciskać i w drugą, natomiast ja sobie jeszcze przejadę, tylko wyczyszczę tutaj pędzelkiem z setu fioletowego, który jest po prostu tak miękki, no ale to wy wiecie. I zmiotę ewentualne nadmiary tutaj. Tak, a resztę twarzy utrwalę dzisiaj, czym by tutaj... A, wiecie? Wiecie czym? Dawno nie używałam pudru Jennifer Lopez z Inglota. To jest numer J111 Nude i on jest, wydaje się być bardzo ciemny, natomiast o dziwo na skórze tak nie wygląda i użyję sobie pędzla z serii Royal. Powiem Wam, że tak mi się spodobały te, zresztą Wam też, <laughs> te trzonki, że chyba następne dwa zestawy, które wprowadzę, to będą miały też taki kształt trzonków. Ten puder, on odrobinę koloru nadaje, ale naprawdę nie ma się co bać, bo on jest taki półtransparentny i daje taką niewielką poświatę. On ma w sobie takie drobineczki, ale to nie jest nic strasznego. Widzicie, on jest dużo ciemniejszy niż moja cera, a tego nie widać i fajnie zostawia buzię, cerę taką miękką, wiecie? Też ładne te brązy od Inglota. Dobra, czyli cera jest wstępnie przyszykowana, to myślę sobie, że mogłabym ją też teraz wykonturować. Do konturowania mam te nowe zestawy z Benefitu, ale dziś nie będę ich używać, bo ostatnie moje zdarzenie z tą hulą było jakieś nie takie. Nie wiem, czy ja jestem za blada, czy może to jest kwestia podkładu, więc poszukam czegoś innego. O tej paletki dawno nie używałam. To jest nowość ze Smashboxa. Nie wiem nawet, czy jeszcze jest w ofercie, ale powinna być, bo to jest względna nowość. Użyję tych dwóch pudrów, ten jest chłodniejszy i trochę może tego do ocieplenia. Jest bardzo ciężka ta paleta, więc ją odłożę i użyję też pędzla z serii Royal.
No tyle, słuchajcie, mam baby hair mi rosną w takim tempie, że nie dość, że je zawsze upudruję i są siwe wkoło głowy, to jeszcze mi się kleją do makijażu. Tak to na razie zostawię, później jeszcze sobie najwyżej dokonturuję. Słuchajcie, czas na brwi. Moje brwi ostatnio są gęste. <laughs> I nawet tu jest znośnie. Nie wiem, czy pamiętacie, kiedyś tu miałam taką dość sporą dziurę. Więc użyję kredki Precisely My Brow od Benefitu. Oczywiście Gimme Brow numer 1. Tak, 1. Ostatnio dostałam paczkę z zapasami z Benefitu, za którą bardzo dziękuję. A wiecie co, wrócę jeszcze teraz na chwilę do tematu brwi, jeśli chodzi o wrócę, to znaczy ja sobie w głowie tak wracam, a wiecie, że nie odpowiadacie mi jakby, nie jest to rozmowa w dwie strony, więc tak mówię, wrócę do tematu. Jakiś czas temu, jak weszła Anastazja do Polski, to Wam mówiłam, Anastazja Beverly Hills, oczywiście mam na myśli do Sephory, to mówiłam, że a fajnie, wypróbuję może tą taką jej kultową tam kredkę do brwi, tak pomady jak pomady, ja tam nie lubię za bardzo się bawić w brwi, jak wiecie zresztą, więc pomady to może by mi się nawet nie chciało jakoś specjalnie używać. Ale jak ja widzę to, co się dzieje w ogóle z cenami w Sephorze, jeśli chodzi w polskiej Sephorze o Anastazję, to mi się odechciewa. Pojedyncze cienie kosztowały, jak weszło, 99 zł. Pojedynczy cień, wkład jeden, taki kółeczko. Teraz kosztuje 110. I jakoś mi się tak odechciało tego testowania. No dobra, to może przejdziemy zaraz do tego oka, tylko myślę sobie, że nałożę jeszcze sobie teraz trochę bazy tej P.Louis, gdzie ona tutaj jest. Przekonuję się trochę do niej. Mam. Przekonuję się trochę do niej, to znaczy może też nie, że ja byłam do niej jakoś źle nastawiona i nie lubiłam strasznie czy coś, tylko no nie wiem, <laughs> co mam Wam powiedzieć. Chyba faktycznie jeszcze bardziej przedłuża trwałość makijażu i faktycznie łatwo się blenduje, szczególnie maty, jak są bardzo nasycone. Używałam jej wczoraj, w mojej tutaj światoprzestrzeni wczoraj. Nagrywałam film z paletką Daniela i Tune. Tam są bardzo nasycone maty. Swoją drogą też bardzo dobrej jakości, no ale jednak z takimi cieniami się tak pracuje dość... No wymagają one, wiecie, tego rozpracowania, roztarcia, wtarcia i tak dalej. I faktycznie ta paleta ułatwia pracę z takimi intensywnymi kolorami. Dobra, planujemy głębokie, bogate, brązowe smoki. Co z tego wyjdzie? To się zaraz przekonamy. Zacznę dzisiaj od tyłu, <laughs> czyli od nakładania koloru piernik na całą powiekę i to jest ten tutaj, czyli taki ciepły, czerwonawy brąz.
Wjeżdżam na załamanie. Pierwsze, co robię teraz, to nadaję sobie kształt tego całego mojego cieniowania, tego najciemniejszego koloru, poprzez właśnie takie wklepanie i minimalne roztarcie granic, po prostu takie zmiękczenie tej linii granicy. Zastanawiam się, jakim pędzlem to rozcierać. Będę to rozcierać pędzelkiem O107, czyli taką mniejszą wersją O108. On jest brudny, ale jego oczyścik wyczyściłam, więc on nie brudzi. I ja to będę chyba rozcierać średniaczkiem. Tak. Czyli podobna kolorystyka, też taka z różowym, czerwonym tonem.
I know you mean it. We're falling like stars.
I na sam koniec rozetrę to trochę tym, to jest frykas. Taki już jaśniutki kolor. Cały czas jednym pędzlem robię, bo nawet chcę, żeby te kolory się szczerze mówiąc mieszały.
I know you noticed the chaos around
Jeszcze tym piernikiem przejadę po powiece, bo patrzę w podgląd, że chyba mi się tutaj te jaśniejsze cienie troszkę osypały. Teraz trzeba by było jednak trochę rozświetlić pod łukami brwiowymi, ale wezmę do tego chyba Venus z sypką. Ostatnio robiłam takie skuteczne porządki, że już myślałam, że nie znajdę moich sypkich cieni. Venus ma. Czyli to jest ten sypki pigment, który jest imitacją pigmentu MAC Vanilla. Taki błyszczący między, zresztą zaraz zobaczycie, między właśnie złotem a różem. Piękna perła. Taki fajny, malutki pędzelek, który będzie nie...
us. I feel so close to you.
Zastanawiam się teraz nad przyciemnieniem tego wszystkiego jeszcze tu wzdłuż linii rzęs. Później jeszcze sobie tu wyczyszczę. Wiecie co? Chyba zaryzykuję i pomieszam po prostu pędzelek z setu fioletowego. Pomieszam paloną kawę, czyli to jest ciemny, zimny brąz z Babą Jagą, czyli z czarnym.
But if you really knew, all the lights are out,
Co zrobiłam tym czarnym, to przyciemniłam linię rzęs, bo nie chcę robić eyelinera i lekko ten cień wyciągnęłam też tutaj, czyli dałam taki efekt, widzicie, podciągnięcia oka z jednej i z drugiej strony. A teraz to, co robię, to delikatnie to wszystko cieniuję, żeby przejście tu między czernią a brązem było jak najdelikatniejsze.
I'll call you back.
Fajne, to podoba mi się to z tym czarnym, takiego nadało jeszcze charakteru temu oku. I co byśmy zrobili teraz z dolną powieką? No trzeba ten ciemny trend, nurt utrzymać, ale pojedziemy od tyłu, od kredki. Kredka, proszę Państwa, firmy Milani. 01 Black, bardzo dobra Milani ma czarne kredki. Można by też tutaj było sobie pojechać z brązową, jakby ktoś nie chciał czarnej. Nakładam ją na linię wodną oka, ale jakby jadę po nasadzie rzęs włosków, czyli bardziej widzicie po tej krawędzi. Nie, tutaj w wewnętrzny kącik sam nie dojeżdżam. I wezmę teraz sobie pędzelek z setu Royal, tylko że on jest w białym kolorze. To jest najlepszy pędzelek do takich akcji. Ten i jeszcze O111, czyli ten. A ten chyba czekamy na dostawę tego. I ja rozcieram tą kredkę bardziej tu. Bardziej w zewnętrznym kąciku. Zobaczcie, jak się zmienia kształt oka, widzicie? W sensie nie, źle powiedziałam, nie, że ją bardziej rozcieram, ale że ją niżej rozcieram. Teraz wrócę do pędzla, którym ocieniowałam całość, chociaż przydałaby mi się bardziej o 105, tak. I trochę tego średniego cienia. To był średniaczek. Czekajcie, czy... Tak, średniaczek taki, o.
Never need to say goodbye. I'll come back later by you.
Takie cienie, takie brązy na takiej właśnie lekko czerwonej bazie, one przepięknie kontrastują z bielą też białek, dlatego oczy też wydają się takie trochę, jak to powiedzieć, też tak samo czarny kolor kontrastuje, więc te oczy wydają się takie być bardzo, bardzo białe. Białka w sensie. Ścieniowanie myślę, że już skończę. Podoba mi się to, co mi tutaj wyszło. Podoba mi się to naprawdę. Zastanawiam się jeszcze nad rzęsami. Pochowam wszystko. Ostatnio mam takie postanowienie, że jak robię, to od razu sprzątam. Przetestuję dzisiaj kolejną parę, którą zastanawiam się właśnie, żeby wprowadzić do naszej oferty. Te, co testowałam w tym makijażu Daniel i Tune Cosmetics, na pewno wprowadzę. Są genialne, bardzo są lekkie, mimo tego, że są duże i są na ciemnym pasku. Bałam się właśnie, że będą niewygodne, a są genialnie wygodne. Bardzo łatwo się je nakleja, bo one są sztywne, ale one mają bardzo ładny kształt oka.
Że to też na pewno trzeba skleić, skrócić. I to sporo. To jest świetny model, Wam pokażę, zanim nakleję. Taki bardzo rozczapieżony, podobny trochę chyba do Samanty od Hudy, tak, ale muszę iść po nożyczki, bo oczywiście nie mam. <laughs> Są tak fajnie krzaczaste te rzęsy. Powinny dać super efekt przy tym makijażu. No. <laughs> Hi, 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 hi. Klej oczywiście Huda. Najlepszy moim zdaniem. Jak przykleję rzęsy i wytuszuję moje, to powrócę.
Do. Is there any place you wanna go? Two islands and nobody inside. You and me together in the night. But someone else was holding you so close. I go by myself with only memories to hold. What were you gonna tell?
Słuchajcie, i teraz zrobię usta i z góry mówię, że to będą kontrowersyjne usta, ale ja je chcę zrobić, bo chcę, żeby ten makijaż był taki przerysowany, w moim odczuciu seksowny i smoky, i kobiecy, i wszystko razem. I chcę zrobić usta też takie przerysowane generalnie, więc używam konturówki, to jest MAC Strip Down i szminki MAC w kolorze Myth. Szminka jest całkiem jasna, konturówka jest lekko brązowa, także taki jest mój cel, <laughs> tak chcę i tak mi się podoba. I tak przerysuję sobie w granicach być może nawet niezdrowego rozsądku, ale oczywiście jeżeli Wy chcecie, możecie nałożyć błyszczyk, możecie nałożyć konturówkę, matową szminkę, co tam chcecie, jakby pozwólcie mi się pobawić dzisiaj tym makijażem, gdyż moja praca ostatnio to mi sprawia tyle radości, że już nie pamiętam, kiedy mi tyle sprawiała. I jeszcze jedno, dziewczyny, to jest tylko makijaż, to są tylko sztuczne rzęsy na chwilę. Ja jak skończę nagrywać, to biorę laptopa pod pachę i idę to edytować na dół na kanapę. I jedyny, kto to będzie podziwiał, to mój mąż. I me dziecię. Także trochę luzu do tego makijażu.
What were you gonna tell me? What were you gonna tell me? You thought I knew. What were you gonna tell me? What were you gonna tell me? What were you gonna tell me? You thought I knew. I heard you say we're falling like.
I tak to by było na tyle. Mam nadzieję, że ta propozycja Wam się podoba. Ja wiem, że ona jest mocna, wieczorowa, przesadzona i tak dalej, ale miałam taką ochotę coś takiego dla Was nagrać i zmalować i tak mi się świetnie w tym czuję. Jest piątek, 14:05, więc o, chyba zaraz dam czadu, odpalę jakąś muzę i zrobię tutaj największą domówkę świata. Oczywiście żartuję sobie. Tak.
To wszystko. Pamiętajcie o kciukach, o komentarzach. Może jeszcze spryskam sobie tą mgiełką Marca Jacobsa. Pamiętajcie o kciukach, o komentarzach i koniecznie o subskrypcji. Jaki podkład ja dzisiaj nakładam? Aha, ten, bo patrzę, że mam taką ładną cerę, ten z Catrice. Tak, buziaczki.